Selam, selam, witajcie w kolejnej części naszej podróży po Europie, a dzisiejszy odcinek zaczynamy od miasta Kraków.
On the stick they pull milk here. But probably it's
Była stolica Polski przywitała nas dość deszczową pogodą. Niezniechęceni ruszyliśmy w stronę krakowskiego rynku, aby przejść przez jarmark świąteczny, później Sukiennice i kierowaliśmy się w stronę Zamku Królewskiego na Wawelu. Następnym punktem wycieczki był spacer nad Wisłą oraz obowiązkowo obejrzenie Smoka Wawelskiego, który zieje ogniem. Joszkun wręcz wyczekiwał tego momentu i zobaczcie sami, jak to wyglądało.
What, 5 minut?
Myślę, że mniej nawet.
Co 5 minut? Ej, ale Stephen. Dobre, Joszku?
Great.
Pyszne?
So great.
No to gryź.
Zakończyliśmy dzień kultowymi zapiekankami na Kazimierzu. W drodze na autobus zdecydowaliśmy jeszcze, że wypijemy grzane winko i możemy wracać. Ja bardzo stęskniłam się za aquaparkami i miejscami, gdzie dostępne są wszelakie kąpiele, jacuzzi, solanki czy sauny. Joszkun zna te miejsca, jednak doświadczał ze mną czegoś innego, nowego. W Turcji nie jest to tak popularne, także bardzo dużo radości mi to sprawiło.
This building.
And this kind of.
Jedno przedpołudnie poświęciła nam moja siostra, która opowiadała Joszkunowi o architekturze Katowic. No i oczywiście kto zna mnie czy moją siostrę, to wie, że uwielbiamy muzea, także Muzeum Śląskie musieliśmy razem odwiedzić i tego dnia właśnie tam się wybraliśmy.
Coşkun was here?
W czasie studiów przez jeden rok Muzeum Śląskie było moim widokiem z okna i wspominam to z wielkim sentymentem. Odbyłam tam nawet raz wolontariat w czasie Nocy Muzeów. Ja generalnie kocham estetykę i wspominam to doświadczenie z ogromnym uśmiechem. Część wystawy na temat górnictwa z elementami historii Śląska, historii Polski, modu z wystrojem i elementami PRL-u to coś niesamowitego. Joszkunowi też się bardzo podobało, ma zdjęcie z maluchem. <laughs> A następnie przeszliśmy do innych części, gdzie równie miło spędziliśmy czas. Tutaj witajcie w Budapeszcie i naszym spontanicznym wyjeździe.
Dzień dobry! Dobry. Szwagier, nie widzę cię. Co mi weźmiesz?
Pyszności! Zwiedzanie zaplanowaliśmy na kilka godzin i rozpoczęliśmy od wzgórza Gellerta, natomiast ta główna część z monumentem i widokiem była zamknięta. Natomiast zrobiliśmy sobie spacer, troszkę w górę, troszkę w dół i korzystając z widoków przeszliśmy do centralnej części miasta, okolice rzeki Dunaj.
Do poruszania się po mieście polecam Wam kupienie biletu 24-godzinnego. My go właśnie wybraliśmy, zapłaciliśmy około 30 zł na osobę. Był to ogromny komfort, zważywszy na to, że spędziliśmy tam jedynie parę godzin i chcieliśmy dość szybko poruszać się po mieście. Pospacerowaliśmy nad Dunajem, a potem wzięliśmy tramwaj i przejechaliśmy w stronę Zamku Królewskiego w Budapeszcie, a stamtąd był piękny widok na m.in. Most Łańcuchowy czy Parlament. Następnie skierowaliśmy się w stronę Baszty Rybackiej. W tym fragmencie pokazuję Wam kościół Świętego Macieja, który właśnie znajduje się na placu nieopodal. Wszystkie te obiekty znajdują się nad brzegiem Dunaju, także widoki są niesamowite i jest to fantastyczna sceneria do zdjęć. W pobliżu znajduje się cukiernia Ruszwurm z 200-letnią tradycją. Ceny są bardzo przystępne, a słodkości przepyszne. Komunikacja w Budapeszcie dla mnie jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Wszystko jest bardzo klarownie opisane. Dostęp do internetu w całej Europie. Fakt, że możemy dostać tak wielką ilość informacji za darmo, mapy internetowe to są naprawdę ogromne ułatwienia dla podróżników i musimy to bardzo doceniać. Głównym posiłkiem był oczywiście langosz w towarzystwie piwa węgierskiej produkcji i jedliśmy go w Retró Lángos. Podlinkuję wszystko pod filmem. Ostatnim punktem naszej wycieczki był Central Market Hall, czyli neogotycka hala targowa, która mieści stoiska z produktami spożywczymi, jak i pamiątkami.
Nadeszła największa atrakcja tego filmu i jest to Browar Żywiecki, dokładnie Muzeum Browaru Żywieckiego. I jako rodowita żywczanka nie wierzę, że to mówię, ale nigdy go wcześniej nie odwiedziłam. Po ponad 20 latach życia w tym mieście zrobiłam to po raz pierwszy, teraz właśnie z moim partnerem Turkiem i naprawdę podobało mi się, cieszyłam się tym czasem i polecam Wam gorąco, jeżeli kiedykolwiek będziecie w Żywcu.
Mamy dostatek, poczęstować możemy i jasnym ale, i ciemnym porterem, a nawet bursztynowym, marcowym. Skosztujcie.
Dostępny jest audioprzewodnik w języku polskim i oczywiście angielskim dla Coşkuna. A na koniec zwiedzania czeka Was bardzo miłe doświadczenie, a dokładniej degustacja piwa Żywiec. Również dostępna jest wersja bezalkoholowa, jeżeli ktoś miałby ochotę. Jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to ta sceneria wyda Wam się bardzo znajoma.
Co dzisiaj robisz?
Skiing.
Jeżdżę na nartach.
Jeźdźcie. Na nartach. Pokaż.
No my tak nie jeździmy ładnie, ale się staramy. We're not that good, huh?
You're the best.
No tak, zapomniałam przecież.
Look how slow they are.
Selam, selam. Yavaş, yavaş.
Wybraliśmy się także do Zwardonia na narty i jestem ogromnie z nas dumna, ponieważ udało nam się ostatecznie zjechać bez żadnych upadków i tak kończymy kolejny odcinek naszej podróży po Europie. Do następnego razu!